Mecz, <laughs> proszę Państwa, mecz o wszystko. Mecz o awans na Euro 2022 w trybie Volta, które będą już za miesiąc, 22 kwietnia. Jeśli wygramy ten mecz, jeśli Szwajcaria przegra z Niemcami, proszę Państwa, mamy awans na Mistrzostwa Europy, dlatego że Hiszpania wczoraj przegrała z Danią 5-3. A my teraz gramy z Albanią o awans na Euro. Albo Polska, albo Albania. Wierzymy. Dzisiaj w Poznaniu. Obrońca Szczęsny, obrońca Piątkowski, w pomocy Zieliński, obok niego Puchacz i na szpicy Robert Lewandowski, tak jest, piątka. W porównaniu do poprzedniego meczu nie ma Jóźwiaka i nie ma Dzikońskiego na bramce. I skład dość mocny Albanów. Przypomnę, że mamy szansę do rewanżu za meczy, ten pierwszy mecz. W Tiranie. 4-1 przegraliśmy wtedy w kompromitującym stylu. Wtedy z silną grającą Albanią u siebie na ich terenie. Teraz czas na rewanż i czas na awans. Na bramce Strakosza, w obronie Hysaj, obok niego Kumbula, nad nim, Cikalleshi i Broja, który raczej będzie tutaj kąsił naszą obronę dość często, to dość bardzo dobry obrońca. Polska, Albania, mecz o awans na Euro 2020 we Włoszech, Niemczech i Francji. 22 kwietnia za miesiąc, a w piątek już losowanie, w piątek losowanie. Mam nadzieję, że w nim się też będziemy i będziemy nasi Polacy, kochani rodacy, będą też za Ukrainę, która niestety nie mogła wziąć udziału w tych mistrzostwach Europy. Po prostu nie chciało mi się grać. Więc trochę to będzie takie reprezentowanie Ukrainy. Ale głównie Polski, naszej kochanej Polski. Polska, Albania. Czas, proszę Państwa, zacząć ten wielki mecz o awans. Oby szczęśliwy, oby to Polski się udało. Tak, Polska, Albania, Poznań. Aż 350 kibiców na stadionie tutaj w Poznaniu. Aż będzie ogromny doping tutaj w Poznaniu dla biało-czerwonych, który mocno rozegrany. Była tutaj minuta ciszy za Ukrainę. I teraz zaczynamy, proszę Państwa, bój o Euro 2022. Gramy o Euro. Bój o Euro właśnie. Zieliński. Zieliński do Szczęsny. Gramy o Mistrzostwo Europy, Państwa. Piątkowski, Piątkowski tu przejął, Piątkowski do Lewandowskiego, Lewandowski ma szansę, Lewandowski do Dobi! Ach, czemuż tego nie trafił? I do Bitka! Ależ teraz to broni Strakosza. No szkoda.
Tak nie możemy powolić sobie na takie kontrataki. Teraz Albanów Kumbula do Hysaja, Hysaje, musimy tutaj kryć, Piątkowski to łapie. Wierzymy, ach, Puchacz nie powinien tak robić. Oczywiście gramy bryłą. Tą formacją pokonaliśmy Niemcy. Pokonaliśmy Niemcy, to jest nasze jedyne zwycięstwo w eliminacjach drużyny Mielcarczyka. I tylko zremisowaliśmy ze Szwajcarią i przegraliśmy ostatnio niestety dwa mecze ze Szwajcarami i Niemcami. Puchacz, Puchacz, szansa, czemu wycofałeś, Puchacz? Chyba musimy to rozegrać. Piątkowski do bitka i to strzela! 1-0! Piątkowski pięknie strzela to w pierwszej minucie meczu. Tutaj dobitka z główki pokonuje Strakosze. To jest 1-0 dla Kamil Piątkowski z Rakowa Częstochowa z drugą bramką w reprezentacji Volta. Uwaga, Hysaj. Musimy teraz być czujni. Hysaj Szczęsny! O, już tutaj widziałem piłkę w siatce. Hysaj, Hysaj, Hysaj Szczęsny wybił tą piłkę! Piątkowski, brawo! Kapitalnie robiliśmy tą piłkę. Puchacz. Do Piątkowskiego, no zobaczymy, jak to rozegramy. Oczywiście Piotr Mielczarczyk tutaj. Bardzo dobrze się gada. Tworzy dobrą ekipę, się wszyscy dobrze rozumieją, tylko brak tej komunikacji na boisku. Jest zbyt duża presja na boisku, żeby myśleć tutaj o jakichś kontaktach łące, żeby się komunikować, a rywale to po prostu wykorzystują w mgnieniu oka. Nie możemy teraz się tak dać, jak w poprzednich meczach zrobić. Szansa dla Albanii, Szczęsny z tej setki Albanów Kumbuli. Kumbule to buduje, tak jest. Ale jest kontra Polaków, Zieliński, Zieliński jest sam na sam, Zieliński, ach, Czakosza, niestety to wyłapuje. A tak niestety nie strzeliliśmy, bo to był słupek, proszę państwa. Strzeliliśmy w bandę, Cikaleshi, Cikaleshi, niestety. Kumbula. Ten, który już tutaj raz chciał pokonać Szczęsnego, ale to mu nie wyszło. Teraz pokonuje niestety Szczęsnego po tej dobitce, po strzale Cikaleszego. Niestety remis, który nam nie daje awansu. Musimy teraz szybko się wiązać. Zieliński, no proszę, zróbmy teraz to kontra Albanów, nie, Jeliu Brocha. Nie ma faulu, Broja, Szczęsny. Na szczęście jest jeszcze pierwsza połowa, ale już nie stertnie nerwowo. Już tutaj jest nerwy Szczęsny, bo Puchacza, no Piątkowski musi obsłużyć Lewandowskiego. Szansa, Piątkowski, Piątkowski na 2-0, niestety, to Strakosza to broni. Broja, Broja, no nie, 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 nie. Wybij tą piłkę, jest do kontry, tak, tak, dokładnie tam podaj, masz Piątkowski Lewandowskiego, możesz go obsłużyć, masz 18 sekund do końca pierwszej połowy, no szansa dla Polski, Puchacz, Puchacz, to czemu, że się ty z tą główki uderzałeś? Mogłeś się poczekać, mogłeś to przyjąć, a nie uderać Tymek, no Tymek, nie pomyślałeś, Hysaj, szansa dla Albanów, Hysaj!
Na szczęście szansa dla Polski, może się tu uda. Strzelę, niestety, niestety nie strzeliliśmy. Jeszcze druga połowa, wierzymy, że w tych drugich 3 minutach się uda nam awansować do Mistrzostwa Europy. Niestety ten wynik nam nie daje awansu. Remis w meczu Szwajcaria-Niemcy jest remis. Chociaż było 1-0 dla Niemców. Już jest remis, więc to nie daje nam awansu, tylko awans daje to Albano, razie Szwajcarom. Bo Szwajcaria... Wierzymy, że w drugiej połowie, no niestety, no musimy ten kolektyw bardziej grać. Wykorzystać to więcej jaj. Chociaż początek naprawdę był z jajami, ale potem zaczęliśmy dużo takich piłek i Albania to w końcu wykorzystała. No musimy teraz być naprawdę się zachować zimną krew. Zagrać bardzo ofensywną piłkę, a potem coś cofnąć do obrony i już nie dać się strzelić bramki i kontratakować. To jest taka taktyka, mi się wydaje, na ten mecz. To druga połowa, którą Polska niestety musi wygrać i z miłą chęcią wygramy dzisiejszy mecz. Statystyki minimalnie na korzyść Albanów, ale ze strzałami my jesteśmy lepsi. Zobaczcie. Kumbula, no zawodnik, Kumbula zawodnik AS Romy. Zaraz wrócimy do Poznania. Wracamy do Poznania, tak jest. Wracamy do Poznania. 15, minęło 5 minut. Zapraszamy na drugą połowę. Polska niestety remisuje z Albanią, ale wierzymy, bo Albania się da wygrać, więc te 3 minuty to możemy wykorzystać je. Da się tu wygrać, musimy się od początku zagrać ofensywnie tej drugiej połowy, bo już nie jest niebezpiecznie. Cikalesi do Borchy, teraz powolutku Albania. Kumbula, Kumbula. No i brawo Lewandowski, przejąłeś tą piłkę. Co z nią zrobisz Lewandowski, to biegnie Lewandowski, ma tutaj szansę, ma tam Lewandowski, by strzelałeś! Lewandowski broni to Strakosza, no żeż czemu? Mogłeś mocno... Strakosza to ten bardzo genialny bramkarz. Lazio, Zieliński. Wycofuje do Piątkowskiego, mamy Puchacza, Puchacz, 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 no Kumbula do broni, Albania nas kontruje, Kumbula, szansa dla Albanii, niestety, gol da 2-1. To niestety bramka, która nas wyklucza absolutnie z Mistrzostw Europy. Teraz dogonić wynik, strzelić szybkie dwa gole. Armando Broja niestety nie gata.
Niestety oddalają się niestety nasze marzenia o euro. Och, niestety Strajkoszy. Teraz Puchacz niestety jego nie przejął. Albania w tym momencie już jest wielka uradowana, ma awans na euro. To byłoby wielka sensacja właśnie, gdyby Albania. No to będzie sensacja, jak jeśli nic się nie zmieni. Uwaga! Szansa Albania może mieć 3 Szczęsny nas ratuje przed precedentem już rozstrzygnięciem tego meczu. Uwaga! Zieliński tracił tą piłkę. Mamy minutę do końca. No Polacy, nie poddawajcie się, nie poddawajcie się, bo naprawdę tutaj można wiele zrobić. Uwaga! Kumbula, trzeba tylko zagrać bardziej tutaj, <laughs> naprawdę skupić się w obronie i szybko do kontry pójść i nie marnować tych setek. Ojej, no teraz Kumbula, ojej, Kumbula to strzela, jest też, tutaj mamy piłkę, Puchaczy. Do Lewandowskiego, Lewandowski, Lewandowski, proszę bardzo, jest Zieliński, przyjmij tę piłkę, Zieliński, no żeż kurde, no żeż czemu z tego nie trafiłeś? Tracimy tą piłkę. Zyskujemy piłkę, minuta do końca. Robi się gorąco, gorąco się robi, po prostu jesteśmy podenerwowani jesteśmy, no czy to ten wynik absolutnie już jest. Dwa gole, szybko trzeba strzelić, Lewandowski, nie zmarnuj tego, Lewandowski! I gol! Jest 2-2! Jest 2-2! Jest 2-2! Jest remis, mamy jeszcze nadzieję! 40 sekund ten zwycięstwo! Tak jest! Lewandowski! On to strzela! I jeszcze teraz kontra Polaków! I jest Puchacz! Jest Puchacz sam na sam! Puchacz jest, może być 3-2! Puchacz strzel to! Puchacz niestety! Jeszcze dobitka! Lewy aż czemu? Jeszcze Puchacz walczy! Jest Puchacz walczy! I szansa! I nie ma bramki! Czemu żeż tego nie trafił? Jeszcze Cikaleshi! Nie! Nie! 9 sekund do końca. 9 sekund do końca to jest niestety koniec marzeń, niestety. Ja nie wiem, co powiedzieć mam, bo to było naprawdę bardzo blisko awansu. Naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć. Nie awansujemy na Euro 2022. Zajmujemy ostatnie miejsce w grupie, chociaż walczyliśmy ładnie w tym meczu, no a nie awansujemy niestety na Euro. Niestety, no to nawet Albania nie ma awansu, bo ten awans mają, proszę Państwa, Szwajcarzy.
No tak. Niestety, no to Szwajcaria ma awans, nie my. My niestety odpadamy z Mistrzostw Europy. Tak, będziemy no kibicować zawsze. Za rok gramy na Mistrzostwach Świata w Dubaju, w Australii. W Dubaju i Australii będzie za rok będą mundial. No i mamy, że my gdzieś tam awansujemy, ale tutaj niestety nam się nie udało awansować. Walczyliśmy do końca, ostatnim, dosłownie do ostatniej akcji. Szwajcaria przegrała z Niemcami 4-3. I to jakbyśmy trafili teraz tą ramkę, to byśmy niestety no mogli mieć ten awans, ale niestety remisujemy z Albanią 2-2. Odpadamy. Taki, nie awansujemy na Euro 2022. No niestety, to jest koniec marzeń. No tak. Ależ to były emocje. Powiem wam szczerze, ale niestety nie wyszło. Wyszło szczerze, nie wyszło nam w tym meczu. 2-2 Polska, Albania. Albania też nie awansuje, więc pokaż. Tym jest, że nasz rywal też nie jest zadowolony, bo też mógłby wygrać ten mecz, ale jednak koniec meczu, Polska niestety odpada. Nie awansuje na Euro.